Witam serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Widzew. Ja jako były widzewiak zachęcam was wszystkich do słuchania tego radia. Pozdrawiam ze słonecznej Brandenburgii w Niemczech. Artur Wichniarek.
Sponsorem audycji jest firma Supersports kropka p l, oferująca profesjonalny sprzęt fitness marki Tiguar oraz T R X. w w w kropka supersports kropka p l.
Radio Widzew w rytmie serca Łodzi.
Dzień dobry Widzewie, Radio Widzew w rytmie serca Łodzi. W ten ładny poranek, przynajmniej warszawski, witają Was wszystkich bardzo serdecznie
Łukasz Sosenkiewicz.
i Michał Nibarski. Jak tam humor, Łukaszu, po wczorajszym meczu i ogólnie?
No ogólnie to wszystko, wszystko okej, no bo w Anglii już powoli wszystko wraca do normy, więc, więc w miarę humorek dopisuje, wraca się do pracy w środę, więc no już po...
To humorek dopisuje, że do pracy się wraca?
Hum... Oczywiście, że tak, ja jestem, ja jestem człowiek pracy, słuchaj, bez pracy nie ma kołaczy, bez pracy nie ma pieniążków, więc trzeba, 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 trzeba doginać, żeby spełniać swoje marzenia, więc jak nie będziesz pracował, to nie będziesz miał dodatkowych godzin, jak nie będziesz miał dodatkowych pieniążków, bonusów i tego, więc trzeba mieć czystej pensji. Na koronawirusie fajnie się siedzi, ale, ale lepiej mieć coś więcej, więc no ja się cieszę, że wracam do pracy, a jeżeli chodzi po, jeżeli chodzi o mecz w, w Rzeszowie, no to mam lekką zgagę, no ale no to jak dziewięćdziesiąt procent fanów, którzy kochają ten klub, nie wiem jak u ciebie.
No nie wiem, ja tak, znaczy prawdę powiedziawszy, po dziesięciu czy piętnastu minutach wczorajszego meczu wyłączyłem wizję, potem trochę słuchałem w naszym radiu, jak Ryan relacjonował, bo tak jakoś nie do końca potrafię się przekonać w ogóle do tych pustych trybun, wiesz, no nie, nie, abstrahując, jak do, znaczy dołączając do tego poziom widowiska, które zaprezentowali piłkarze przez pierwsze te dziesięć piętnaście minut, no to jakoś mi się nie chciało oglądać. Zresztą ja w ogóle nie lubię meczów Widzewa oglądać w telewizji, bo się bardziej denerwuję. Ale wiesz, no jakby patrzeć na to, na ten mecz ze Stalą Rzeszów, gdybyśmy wygrali z, ze Skrą, to, to pewnie ten wynik inaczej byśmy przyjmowali, no bo no w końcu Stal Rzeszów może nie jest jakimś głównym faworytem, tak, tak była lansowana na faworyta, zremisowaliśmy, nie, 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 nie straciliśmy bramki, no to taki pozytyw chyba, natomiast o formie to tutaj chyba trudno mówić, bo gdzieś szukają chyba jej nasi piłkarze.
No albo forma odpali za, za tydzień, dwa, albo po prostu będziemy się męczyć tak do końca. No.
Ja widzę jednak, że kluby zagraniczne potrafiły się przygotować odpowiednio, jeżeli chodzi o, o, wiesz, o koronawirusa i tam nikt nie, nie narzeka, że dzisiaj jest forma zła, czy forma dnia, czy ktoś tam dzisiaj ma okres, czy nie ma, ale no kwestia jest tego typu, że ci panowie zakładają czerwono-biało-czerwoną koszulkę po to, żeby oddać serce i zaangażowanie na boisku. No, jeżeli wrócę jeszcze tak stricte do meczu, no to bardzo podobał mi się Mateusz Możdżeń. Tak czysto piłkarsko analizując chłopaka, chciałbym go zobaczyć wyżej, chciałbym go zobaczyć lekko może za, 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 za Adama Radwańskiego w następnym meczu. Adam trochę mi przy, przygasł w, w, tym, w tym meczu, dużo straty, dużo, dużo grania piłki do tyłu. Nie żyją po prostu u nas żadne skrzydła, od obrony do pomocników. Bardzo słabo to wygląda, no i na szpicy jest no bez formy Marcin Robak i nad tym ubolewam, ubolewam nad tym, że, że po prostu nie ma kto komu strzelać. No karabiny są po prostu nastawione na ślepaki i, i, i trudno będzie Widzewowi grać w takim systemie. Mam nadzieję, że wreszcie trener pójdzie do rozum do głowy i, i zacznie, zacznie po prostu wystawiać kogoś innego lub po prostu zrobi jakiś, nie wiem, myk, taki, wiesz, schemat zmieni, może nawet system gry i wtedy, i wtedy Widzew odpali i wszystko będzie w porządku. No ale tak jak powiedziałeś, jest pozytyw, bo zdobyliśmy jeden punkt. Ten punkt daje, powiększa nam przewagę nad trzecim, trzecim w tabeli, bo i, i G K S Katowice, i Resovia przegrały swoje mecze, więc no widać, że ta druga liga jest cały czas w pandemii i to ciężkiej, no ale tak jak cała polska piłka jest w pandemii już od wielu lat, więc nic, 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 nic nowego.
No tak, no tutaj się zgodzę. Po pierwsze dlatego, że mówi się oczywiście o koronawirusie, o tym, że piłkarze mieli przerwę dwumiesięczną, no ale nikt im nie bronił chyba, nie wiem, biegać szybciej na boisku. Natomiast y, masz rację, bo to jest taki wyścig żółwi i dlatego jesteśmy tak wysoko i cały czas jesteśmy na pierwszym miejscu z przewagą. Nawet powiększyliśmy chyba o jeden punkt nad trzecią drużyną, no bo te wszystkie inne drużyny przegrywają. No niektórzy też się zastanawiają, czy, czy, czy nie ma niczego, że, że jest coś dziwnego w tym, że ta czołówka taka jest y, niemrawa, bo to się dzieje często w tych niższych ligach, nie tylko w drugiej, ale i w pierwszej. Nie wiem, nie wiem, czy wierzyć jakimś domysłom, ale rzeczywiście dziwnie to wygląda. Dla Widzewa w tej chwili na szczęście dziwnie to wygląda, no bo gdyby pozostali rywale powygrywali mecze w tych dwóch kolejkach, no to byłoby już nieciekawie, a tak jesteśmy cały czas liderem i toczymy się do tej pierwszej ligi. Ja się tylko tak zastanawiam, bo my mamy taki budżet kilkanaście milionów.
I nie wiem, jak ty sądzisz, nie wiem, co, co o tym sądzisz, bo ile można, bo z jednej strony okej, no cel na razie niby jest realizowany.
Mieliśmy chyba.
W tamtym roku też miał być realizowany, no ale na ile, ile czasu mamy czekać na to, żeby ten zespół odpalił, żeby piłkarze się zaaklimatyzowali, et cetera, et cetera. Bo, bo to jest, wiesz, no tak jakbyśmy jeździli zdezelowanym maluchem, a płacili za serwis tego malucha, nie wiem, dwieście czy trzysta tysięcy rocznie. No to, to prościej kupić samochód, jak kupujesz jakiś dobry samochód, no to po to, żeby on był po prostu znakomity i jeździł, a nie żeby on się zaaklimatyzował, dotarł i tak dalej.
No tak, tu, tu masz kompletną rację, Michał. No co ja, co ja tu nic, nic tu nie mam do dodania, ale no kwestia jest tego typu, że widzisz, to już jest dziewiąty trener, dziewiąta inna drużyna, <laughs> można powiedzieć, bo co, co rundę zmieniamy zawodników, siedmiu, ośmiu wymieniamy, pięciu, naj, najmniej pięciu wymieniamy, wiesz, dziewiąty trener, no i teraz wszyscy chcemy, żeby ten Kaczmarek u nas pracował jak najdłużej, żeby pokazał tą, swo- tą, tą swoje, wiesz, ten swój warsztat szkoleniowy.
Czy ja wiem?
No na tą chwilę ja, ja w ogóle żadnej, ja nieprawdę przyrzekam, mówię to z czystym sumieniem, ja nie widzę u, u trenera Kaczmarka żadnej, żadnej dyscypliny drużyny, żadnej ambicji, żadnego podejścia szybkościowego, żadnego niczego, które, które by mnie zachwyciło, chociażby w jednym, w jednym meczu Widzewa, czy to na wiosnę, czy to na jesień. No może jeden mecz ze Stalą Rzeszów wtedy na przełamanie trzy, trzy do jednego, gdzie Wojtek Pawłowski debiutował w widzewskiej bramce i właśnie debiut Mateusza Możdżenia, który, który jak dla mnie no to jest taką wartością dodatnią czterdzieści procent do zespołu, a drugą wartością dodatnią jest Przemek Kita, który niestety jest kontuzjowany i to też jest czterdzieści procent zespołu, dwadzieścia procent to, to są piłkarze, którzy, może nie piłkarze, zawodnicy, którzy występują, bo tak jak już to mówię, piłkarze to występowali za pana Franciszka Smudy, za pana Władysława Stachurskiego, a tutaj to są zawodnicy i, no i trzeba to przełknąć. Ja myślę, że spokojnie trzeba iść do tej pierwszej ligi. Nie wiem, czy dałbym wotum zaufania obecnie dla trenera Kaczmarka, no ale na tą chwilę jest on trenerem. Poczekajmy, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Później tylko, żeby ta pierwsza liga nas szybciutko nie zweryfikowała, żebyśmy znowu nie musieli zmieniać, przekręcać i myśleć, a bo dajmy trenerowi po, po, popracować trzy cztery lata i wtedy będzie okej. Słuchajcie, my nie jesteśmy Liverpoolem, my nie, my nie jesteśmy Manchesterem City, że dajemy trenerowi trzy cztery lata i on, wiesz, odpala i zdobywa sześć, siedem czy osiem pucharów, jak to w przypadku było tam Pepa Guardioli, który już drugi sezon odpalił, potrafił, miał pieniądze, umiał je zagospodarować, sprowadził zawodników, wszystkie prawie gwiazdy, ale poukładał układankę, puzzle piłkarskie i, i to wszystko odpaliło. Nie wiem, czy my jako społeczność widzewska może jesteśmy tacy trochę w gorącej wodzie kompanii, ale, ale no czy, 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 czy nam widzewiakom, którzy pamiętają grę wielkiego Widzewa lat osiemdziesiątych, wielkiego Widzewa lat dziewięćdziesiątych, no teraz przychodzi oglądanie po prostu, no, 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 no śmiesznie to wygląda, no ale poczekajmy, poczekajmy, może tak naprawdę, może tak naprawdę ten koronawirus, ta pandemia, ta przerwa w grze, wiesz, spowodowała na to, że no, to, no dlatego mówię o tym, Michał.
No nie, no ale wcześniej też nie było. No, no Łukasz, wcześniej też się rozkręcaliśmy bardzo powoli w rundzie jesiennej, latem yy, właściwie, no ale nazywa się to rundą jesienną, natomiast też było Bytów, był, był, był Elbląg. Dopiero rzeczywiście chyba dla mnie, tak, Skra, nie wiem, czy najlepszym meczem nie był ten właśnie ze Stalą Rzeszów, rzeczywiście wygraliśmy wtedy.
Skra.
Natomiast ja bym tutaj dodał jeszcze mimo wszystko Marcina Robaka do tych, do tych, do tej zdobyczy punktowej na jesieni, bo jednak on tych kilkanaście bramek zdobył. Wreszcie mamy chociażby gościa, który pewnie strzela te karne. No jest niewątpliwie w dołku Marcin Robak i wydaje mi się, że tak, nie ma Kity, nie ma Robaka i zaczynamy, zaczyna to przypominać poprzednią rundę, poprzedni sezon, czyli wiesz, no było bardzo ciężko. Ci zawodnicy robili ewidentnie różnicę, natomiast teraz dostosowaliśmy się do, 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 do poziomu znanego. Nie wiem, z czego to wynika. Ja też nie chcę jakby też trenera Kaczmarka jakby, wiesz, bardzo krytykować, no bo może, może on ma taki cel, może ma taki styl gry, trudno mi powiedzieć. Pozwolę sobie zacytować jednego z, z forumowiczów, Witora, który, który napisał coś takiego: najwięcej zdobytów, zdobytych punktów Widzew, najwięcej zwycięstw Widzew, naj, najmniej porażek Widzew, najwięcej bramek strzelonych Widzew, najmniej bramek straconych ogólnie Widzew, najwięcej strzelonych bramek u siebie Widzew, et cetera, et cetera. Najlepiej punktujący zespół na wyjeździe Widzew, najwięcej zwycięstw na wyjeździe Widzew. No wychodzi na to, przynajmniej ze statystyk, a statystyki nie kłamią, że my jesteśmy rzeczywiście najlepszym zespołem w tej lidze, ale podejrzewam, że pragniemy innej gry i tego, żeby ten Widzew po prostu dominował nad tymi zespołami. Natomiast no to, co się zdarzyło ze Skrą Częstochowa, no moim zdaniem nie miało prawa się zdarzyć.
No ja tutaj też tak twierdzę, że ani, ani ten mecz w Częstochowie, ani te poprzednie mecze nie, nie powinny w ogóle być żadną wpadką Widzewa, chociaż ja sobie zdaję sprawę, że trener Kaczmarek to nie jest Phil Jackson, a Marcin Robak to nie jest Michael Jordan. My nie mamy Dream Teamu, tylko po prostu, no, to jak to można nazwać, taki składany zespół już z takich ostatków piłkarskich, gdzie tam już sobie próbują albo z powrotem tą swoją karierę nakierować na właściwy poziom, albo po prostu już z tej kariery piłkarskiej schodzą. Tak więc tu jest trudno. Mi się wydaje, że duże, może ja nie będę tutaj winił nawet trenera Kaczmarka, bo ja w życiu nie powiem na niego złe słowo, dopóki będzie zakładał bluzę Widzewa, tak jak sobie to powiedziałem, ale, ale tam mamy, my mamy dyrektora sportowego, działacza Rafała Pawlaka, który porobił te transfery dla rundy, a okazuje się, że teraz nie mamy kim grać. Nie, żeby nie rezerwy Kuby Grzeszczakowskiego, to byśmy na ławkę piłkarzy nie mieli. No to, no to ludzie, to trzeba się zastanowić, czy, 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 czy to jest dobrze wykonywana praca, czy, czy nie, bo wczorajsza zmiana Prochownika na czterdzieści pięć sekund, no to słuchaj, Wydaje mi się, że nie wiem, co to była, co to w ogóle miała, jak, czemu służyła ta zmiana w ogóle. No i, i zdenerwowałbym się nawet jako młody chłopak, jakbym miał się rozebrać na czterdzieści pięć sekund. Uwierz mi szczerze, że, że nie wiem, czy, nie wiem, czy w moim, w moim charakterze w ogóle by to przeszło, że dzisiaj mnie wpuszcza trener na czterdzieści pięć sekund po to, żeby poczuć, poczuć murawę, a, a najprawdopodobniej może w następnym meczu dostanę pięć dziesięć minut. No jak się ściąga piłkarza, który, który w tej lidze w S M S-ie ustrzelał te bramki, to trzeba go, trzeba go wpuszczać, dawać mu grać ogony dwadzieścia minut, piętnaście minut, ogrywać go. No co daje zawodnikowi czterdzieści pięć sekund, to ja sobie po prostu no nie potrafię, nie potrafię tego wytłumaczyć w mojej, w mojej głowie. Druga sprawa, jeżeli, jeżeli mamy no, tylko Kordasa na tej lewej stronie, no to trzeba o niego dbać. Ja rozumiem, że on gra asekuracyjnie, bo później nie będziemy mieli kogo wprowadzić, bo i Pięczek by był, jest kontuzjowany i Kordas tego, ale, ale zero za akcji zaczepnych, jeżeli chodzi o, o Kordasa. Jeden bardzo dobry wybicie przy linii, gdzie zawodnik Stali go faulował. No, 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 no bez sztycha tak naprawdę i Kosa nie rozumie się kompletnie z Oyamą, Oyama nie rozumie Kosy. Słuchaj, Gutek biega w lewo, w prawo, nie wie gdzie, łamie wszystko do środka, bo on jest tak, on jest bardzo przewidywalny i z, to, i z tego się bierze, że dziewięćdziesiąt procent kibiców Widzewa, którzy pamięta Widzew, który grał zawsze do przodu, dość ładną piłkę, po prostu się denerwuje. I ja rozumiem każdego, i ja nawet tego, który hejtuje to wszystko, jestem w stanie zrozumieć. Tylko pamiętajcie, panowie, że to jest nasz Widzew, to dla niego przychodzimy na stadion, to dla niego ubieramy sobie koszulki, robimy sobie tatuaże i nieraz po prostu trzeba się ugryźć, ugryźć w język. Oczywiście normalna krytyka, taka krytyka, jaka spływa od ludzi, którzy tam znają się na piłce i, i po prostu wiedzą, co to jest analiza gry, rozumieją w ogóle futbol, owszem, jest tego, a tam, gdzie tam sobie ktoś hejtuje, to jest po prostu wylanie złości w internet, wylanie tego, tego wszystkiego, takiego jadu, jak już to kiedyś yy, mówiłem w innym programie, więc yy, nie, nie należy tego po prostu czytać, nie należy tego w ogóle komentować, po prostu są tacy ludzie, ale z drugiej strony nie dziwmy się, bo oni ten Widzew aż tak bardzo kochają, że po prostu no, no piszą takie rzeczy. No i, i też trzeba zrozumieć y, takiego kibica, tak jak powiedziałem, my musimy dzielić kibica na, na nie wiem, ultrasa, chuligana, piknika, nie wiem, yy, siedzącego w loży V I P. Każdy z nich ma yy, inną teorię, każdy z nich ma, yy, wiesz, inne spojrzenie na futbol i każdego z nich trzeba zrozumieć. I, i, i dla mnie, jeżeli opanujemy to, to powinno być wszystko w porządku, a, a dajmy tym chłopakom grać, niech grają. Może, może Marcin, tak jak powiedziałeś, jest bez formy, no ale przypomnij, że, że ma trzydzieści osiem lat na tą chwilę i wybicie z rytmu treningowego takiego piłkarza e, przez dwa i pół miesiąca, który nie miał, nie czuł piłki, nie trenował z piłką, a gdzie czternaście lat czy tam trzynaście lat kariery non-stop, e, prawie bez, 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 bez kontuzji, bo Marcin nie był kontuzjogennym piłkarzem, non-stop zasa-, zasuwał za tą piłką. Może dlatego spadek formy jest Marcina Robaka obecnie tak widoczne, no ale jeżeli widzi to trener, że ten, że ten, że ten spadek formy jest widoczny, to trzeba po prostu zmienić, trzeba powiedzieć, dobra Marcin, jesteś bez formy, siadasz na ławce, gra inny i tyle, tak? To, to tak, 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 tak się, tak się rozumuje futbol, no.
Aha, taka pro... Tak a propos tej naszej rozmowy na Twitterze radiowym, Mario Łódź tysiąc dziewięćset dziesięć napisał: piłkarze piłkarzami, ale tu mocno zdrzemnął się również trener ze zmianami. Czy on też po pandemii nie może dojść do siebie? Zmiana Prochownika to jakaś kpina, facet wszedł na minutę. No troszeczkę jakby kibic się z tobą zgadzał, natomiast ja się nie do końca zgodzę, Łukasz, z tobą a propos tego, że oczywiście zmiana, zmiana dziwna, no bo czterdzieści pięć sekund, natomiast wczoraj ci mówiłem prywatnie, że tak troszeczkę oczywiście żartując, że reklamy w telewizji są, trwają trzydzieści sekund i trzeba produkt sprzedać, więc no tutaj pod tym względem Łukasz Prochownik się nie sprawdził, ale to oczywiście żartuję, natomiast wiesz, powiedziałeś, że jakbyś był młodym zawodnikiem, no to, to, to byś się zbuntował, bo trener ci tam na czterdzieści pięć sekund wpuszcza. No, z drugiej strony jakby się zbuntował, to byśmy mieli pretensje, że no co to za trener, nie trzyma drużyny i tak dalej. Nie, ja uważam, że jest hierarchia w drużynie. Zawodnik jest od tego, żeby wykonywał polecenia trenera, a już zwłaszcza piłkarz, który przyszedł z S M S-u, nie zagrał nawet na poziomie trzeciej ligi, no musi się dostosować do tego. No to, to tak samo Marcin Robak w Łęcznej mógłby nie, nie chcieć zejść. No wiesz.
Michał, Michał, żebyśmy się źle, źle, źle nie zrozumieli.
Mhm.
Ja powiedziałem osobistą moją opinię. Jak ja bym był na miejscu, jak ja bym był na miejscu Prochownika, to te czterdzieści pięć sekund po prostu bym się zdenerwował.
Oczywiście.
Na pewno bym wszedł na boisko, ale, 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 ale co mu to dało? Co mu to dało, że co, że przybrudził sobie, nawet se nie przybrudził, bo tam piękna murawa, dywan. Nic mu on nie dotknął tej piłki, tak no, przecież widział, co się dzieje, przecież sytuację ma koło siebie analityków, ma drugich trenerów. Sytuacja na boisku była widoczna, do dziewięćdziesiątej trzeciej minuty nie widział, co się dzieje. Można było zrobić zmianę co najmniej dziesięć minut, a nawet na piętnaście minut wcześniej. Wtedy byśmy mogli ocenić takiego piłkarza. Tak to pół, pół po prostu Polski się śmieje, że, że Prochownik dostał czterdzieści pięć sekund, a Nicolas Cage miał sześćdziesiąt. No.
To nie wiem, wiesz, wiesz, e, trener Kaczmarek, może polecę takim frazesem, ale, ale jednak on, on pewnie oddaje dużą część prawdy. Trener Kaczmarek widzi tego zawodnika na treningach. E, Wydaje mi się, że być może była to zmiana taka typowa, taktyczna dla, dla, dla czasu, żeby, żeby dokończyć ten mecz na zero zero i stąd ta zmiana.
<laughs> Nawet mi o tym nie mów.
Nie wiem, no tr- trudno mi powiedzieć, dlaczego tak się działo, natomiast uważam, że trener akurat ma prawo do, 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 do wpuszczenia zawodnika nawet na dziesięć sekund, zwłaszcza młodego, i no, zawodnik nie jest od tego, żeby dyskutować z trenerem, bo, bo to by znaczyło, że jest jakaś anarchia w drużynie. Natomiast dostałem też informację od Wojtka Baletmistrza z Warszawy, że w Radiu Widzew dzisiaj ma być, czy, czy, czy jest znowu Daniel Tanżyna.
I słuchacz pisze, ja mu proponuję zająć się na pełen etat pracą w radio, a piłkę niech porzuci dla dobra nas wszystkich. Więc widzisz, nastroje są nadal dosyć bojowe wśród kibiców Widzewa, ale może coś w tym jest, może...
Ale to jest naturalna krytyka, słuchaj, to jest, to nie jest żaden hejt, to nie jest nic, to jest nawet pod humorek, to jest czysta wypowiedź człowieka, który z serca mówi o czym, to, to, o czym sobie myśli i nie należy tego kompletnie krytykować, rozumiesz?
Oczywiście.
To jest dla mnie, to jest, to jest, każdy z tobą musi to rozumieć jak sobie chce, ale to jest naturalna krytyka. Michałku, przejdźmy do...
Ale absolutnie się z tym zgadzam, dlatego, dlatego, dlatego zacytowałem Wojtka. Ale co tam mamy może, bo mamy jeszcze kilka minut do końca audycji. Zdaje się, że też w tej audycji, w której jestem drugi raz, zajmujemy się też kalendarium. Czy masz jakieś ciekawe wydarzenia, Wojtku, związane z ósmym czerwca, wydarzenia widzewskie czy też okołowidzewskie?
Dzień dobry, miło mi z tej strony Łukasz, nie wiem skąd ci się wziął ten Wojtek, ale nie ma problemu.
Przepraszam, <laughs> to poranna audycja, poranna audycja.
To na, na, na,
Jeszcze za mało wypiłem, wieczorem jestem żwawszy.
na czwarte sobie, na czwarte sobie wezmę Wojtek. <laughs> Tak, no ósmego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku był mecz w Warszawie Legia Widzew zero zero w składzie Bolesta, Przybyś, Wójcicki, Dziuba, Kamiński, Leszczyk, Świątek, Romke, Myśliński, Dziekanowski, Smolarek. To chcę sobie porównać te jedenastki dzisiejszą, a tą z osiemdziesiątego piątego roku, jak będziesz miał chwilę. Z Legią Warszawa, <laughs> z Legią Warszawa graliśmy również ósmego szóstego dwa tysiące czwartego roku.
Dzisiejsza była lepsza, jest lepsza.
Byłem obecny na tym meczu sześć, sześć, sześć do zera, ale nie wiem, czy to było sześć do zera, czy sześć do jednego, bo coś mi się...
Spoko. sześć do zera. Boruc nam bramkę strzelił chyba.
Tak, Borys, Borys strzelił z karnego bramkę, tak.
A może przeczytać bohaterów tego spotkania, bo takich bohaterów też mieliśmy.
No tu
Nie, nie.
Tyrajski, Nazaruk, Becalik, Walburg, <clears throat> Rafał P., Rybski, Rachwał, Ława, Walentynowicz, Cichoń, Giuliano, Lelo. Na, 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 na zmiany wchodzili Pieprzyk, Seweryn. No, później rozegraliśmy mecz Widzew Ł K S Łódź zero do zera.
Ale przepraszam, Łukasz, ja nie pamiętam tych niektórych piłkarzy, tam dwóch czy trzech, których, no właśnie, no.
Ja też nie. Ja też, ja też nie, ja też nie. Ja tutaj Rachwał oczywiście, Ława, yy, Rybski, yy, Pawlak, tak, Walburg, no też go kojarzę, Nazaruk, Śląsk, Wrocław, yy, prze, prze taki, on kiedyś był napastnikiem w Śląsku, strzelał na bramkę za bramką, a u nas grał yy, na prawej albo na lewej, tak, na prawej na, albo lewej obronie.
Tak, w Łęcznej, w Łęcznej.
No ale ósmego szóstego dwa tysiące piątego remisujemy w derbach z Ł K S-em, w, w składzie już takim dość, dość dobrym, Piekutowski, Michalski, Tomasz, Wyczałkowski, Klepczyński, Kubik, Szwed, Wawrzyniak, Robert Michalski, Radosław Michalski, przepraszam, Szeliga, Lato, Rafał Pawlak, Gen. No i ósmego szóstego dwa tysiące szóstego roku mecz ze Zjednoczonymi Stryków, Widzew wygrywa dwa zero i kończy się to awansem do drugiej, drugiej ligi.
Byłem.
Byłeś, tak? No to opowiadaj, jak byłeś.
Tak, za siatką stałem, bo nie wszedłem na stadion.
Mhm, to opowiadaj, opowiadaj. Co, cię to, co ten meczyk ci...
Nie ma co opowiadać, to nie dostałem się na stadion, stałem za siatką, ale za jedną z bramek, znaczy tak z boku widziałem te, akurat szczęśliwie się tak złożyło, że bramki y, strzelane były dla Widzewa w drugiej połowie i ja stałem tak akurat przy tej bramce. No potem wielka radość, rozmowa, wzruszenia, łzy, kwiaty, szampan lejący się. No a potem wracaliśmy do Warszawy zadowoleni, szczęśliwi, nieprzytomni. Kolega był, miał dwa i pół promila alkoholu, ale bardzo dobrze mu się prowadziło samochód. Jak widzisz, jestem. Więc także można nie zawsze stop pijanym kierowcom, bo jak się mecz wygrywa, to nawet pijany kierowca szczęśliwie jedzie i uważa na innych użytkowników dróg.
Aha. Mhm. No to ci powiem szczerze, że masz przygody, chłopie. A czy uważasz to twój za osobisty sukces ten, bo wiadomo, że ty już kibicujesz od lat, jeździsz na mecze od no, końca lat osiemdziesiątych. Czy ten, czy ten, czy ten wyjazd do, do Strykowa to ty uważasz za sukces, bo to był awans twojego Widzewa z trzeciej do drugiej ligi, czy to taki po prostu stempel, po prostu musiało tak się, musiało się tak stać?
No musiało się tak stać, natomiast oczywiście był to sukces, bo to był taki czas jeszcze nie tak długi po reaktywacji, więc pamiętam, że entuzjazm był bardzo, bardzo duży, stadion w budowie i pewnie troszeczkę inaczej wszyscy sobie wyobrażali tę przyszłość Widzewa niż jest teraz, no ale, ale, ale też nie mamy co popadać w jakąś skrajność, że jest źle. Nie, no oczywiście ja bardzo się cieszyłem i była to radość. No, wiesz, nie chcę też się odwoływać we wszystkim do wielkiego Widzewa, bo realia mamy takie, jakie mamy.
Tak, tak.
I ten, natomiast z tymi promilami kierowcą to był oczywiście żart, żeby ktoś sobie nie pomyślał, bo ja bym oczywiście nie wsiadł z pijanym kierowcą, bo nie mam zaufania do pijanych kierowców, chyba że ja prowadzę, to wtedy mogę być pijany, bo wiem, że, ja, że mnie się po alkoholu dobrze prowadzi, właściwie tylko i wyłącznie po alkoholu.
Słuchaj, no zdejmę cię zaraz z anteny radia, bo, <laughs> bo po prostu zaostrzę ci żart.
Nie, no to nie żart, no to to wiesz.
A, a to jeździsz sobie...
Trzeba czuć się pewnie, no jak ktoś się czuje niepewnie, no to nie powinien, wiesz, grać w piłkę. Ja się pewnie czuję za kierownicą po alkoholu, no są takie przypadki, no.
Aha, no. Nie, no to brawo ty, no po prostu. No, tylko, tylko brać przykład. A co mówisz, że się czują piłkarze pewni i niepewni? To, to znaczy się, że my mamy...
Nie, bo mamy, bo mamy taki, bo wiesz, bo często jest tak, że piłkarze są niepewni, że są stremowani i tak dalej. Może powinni sobie kielicha strzelić przed meczem i, i by się czuli pewnie. To są oczywiście żarty takie, takie no, niewyszukane, no.
Ja ci powiem, ja ci powiem szczerze, ja ci powiem szczerze, że e, słuchaj, e, kiedyś rozmawiałem z Krzywym na live i on mi powiedział, że jeden z piłkarzy Widzewa przed meczem wypił sobie tam delikatnie whisky, tylko zanim wyszedł na ten stadion siedemnaście tysięcy, to już to wyparowało, nic mu to nie pomogło. <laughs> Ja sobie tak myślę, że może w przerwie mógł poprawić. <laughs> Takie były czasy.
No, być może też, natomiast tak a propos starych czasów, to polecam Czerwoną Łódź podwodną w naszym, w naszym radiu. Ona to już jest do odsłuchu. Nie wiem, Łukasz, czy z Andrzejem Możejką słuchałeś, to to dopiero był czat, to, to jest rock and roll, ja go nazwałem Keithem Richardsem piłki Widzewa, no bo niesamowita opowieść, mam nadzieję, że, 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 że to nie koniec rozmów z panem Andrzejem Możejką, bo tak barwnych postaci w obecnej piłce nożnej się nie spotyka i tak szczerych.
Mhm.
No wiesz, no jak ktoś zaczyna palić w wieku siedmiu lat papierosy, mówi o tym, a jest piłkarzem pełną gębą i też trochę opowiada o tym, jak wyglądała tamta piłka, no to wiesz, jak posłuchasz takiego Andrzeja Możejki czy piłkarzy z dawnych czasów i jakby porównasz to z tym, co masz teraz, na zasadzie, o Boże, murawa nie taka, trawa, trawa nierówna, to, to za twarda piłka, za miękka, no to, no to ręce ci opadają.
Tak. A słuchaj, ja tutaj dostaję podpowiedź, że podobno jak ty prowadzisz, to, to w foteliku, bo masz metr pięćdziesiąt wzrostu. Czy to prawda jest?
No mam metr pięćdziesiąt jeden akurat, więc po prostu...
A, metr pięćdziesiąt jeden. A. Aha, no to dobrze. Ja to taki news chciałem sprzedać, że tak.
A prowadzę samochód, tak, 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 tak. To jak samochód, to w foteliku, tak.
No właśnie. Aha, no to tylko tyle chciałem się dowiedzieć, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi tu o pana Możejkę, tak, Krwawy Johnny. Ja miałem tą okazję, że mój tato był budowlańcem i budował działki kiedyś dla Leszka Jezierskiego i często tam przychodził Krwawy Johnny. No, na pewno nie trenowali tam piłki nożnej, ale, ale, ale znam parę opowieści, których, które tato mi opowiedział i o Leszku Jezierskim, i o piłkarzy, którzy przyjeżdżali na tą działeczkę, więc, więc no, pili, grali, palili, grali. Teraz mają wszystko, mają odżywki, mają wszelakie suplementy, witaminy, no i też grają, tylko niestety nam yy, po prostu się chce spać, no.
Znaczy oni nie grają, oni występują, jak to aktorzy mówią.
Nie bez... Tak jak z aktorem, tak? Powiedz ty właśnie to, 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 to słynne yy, właśnie,
Nie no, u aktorów jest takie, że aktor gra, a amator występuje. No to, to wiadomo, możesz opowiedzieć to, co Pazura mówi, ale to jest takie, takie wiesz, stare teatralne powiedzenie. I to się odnosi do piłkarzy naszych obecnie.
ale na, naprawdę, no bo to, to było prawda, słuchajcie, to był jeden z lepszych odcinków. Kiedyś jeszcze jak zaglądałem w ogóle na antenę stacji telewizyjnej, jednych ze stacji telewizyjnych z tego I T I, czyli z T V N u, był taki program Szymon Majewski Show i, i właśnie był Cezary Pazura u, u, u Szymona, no i Szymon mu mówi, ale tak wiesz, tak jakby byli, nie wiem, kumplami, tak jak, no nie wiem, ja i ty, i gadamy sobie tu w radiu i mówię, ty pamiętasz jak, jak graliśmy w Killerze, a, a, a pan Cezary mówi, przepraszam, w Killerze to grałem ja i pan Stuhr, a ty żeś tylko występował. I, i tak to właśnie, tak to właśnie jest no, z naszymi piłkarzami. No jedni grają, drudzy występują. No i, i co zrobisz? No, nic nie zrobisz.
No tak, yy, Aha, dostałem jakieś tutaj na, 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 radiowym, na radiowym Twitterze. Michal z tysiąc dziewięćset dziesięć pyta się, kto tak pięknie w radiu Widzew opowiada o alkoholu. Sosen oczywiście. Ja alkoholu nie piję.
<laughs> No dobrze, tak. Niech będzie.
No słyszycie ten śmiech, no już jest po, po kilku głębszych.
<laughs> Ja już od szóstej byłem w Żabce.
No proszę, to w Anglii też macie żabkę?
No może inaczej się nazywa, ale też takie zielone sklepy.
Jak jesteś po głębszym, to już żabki widzisz, no tak.
No takie życie. No słuchaj, nie mogłem spać, bo przygotowywałem się do audycji z tobą, wiesz, ty, ty jesteś redaktorem tutaj, no jesteś ikoną tego, tego, tego radia, więc chciałem się przygotować, żeby
Tak, tak, jak są ikony widzewskie, tak jak jestem ikoną radia, obecne współczesne ikony.
<laughs> obecne i współczesne ikony.
Postać kultowa obecnie przebywa w tworkach.
Ale, ale masz, ale słuchaj, ty nie masz, nie masz kogoś dzisiaj, jakiś widzewiak się nie urodził? Czy tam nie miał urodzin? W ogóle nie przejrzałeś tego?
Nie, chyba żaden widzewiak się nie urodził.
O.
Mam zaraz, zaraz, zaraz jeszcze zobaczę, bo mam taki z ósmego czerwca starsze dzieje, pięćdziesiąty drugi rok, wyjazd na mecz z Bzurą Chodaków, gdzie wygraliśmy dwa do jednego. W siedemdziesiątym piątym roku pierwsza liga ówczesna, czyli obecna, obecna, nie, druga liga w tamtych czasach, obecnie pierwsza. Ursus nie przestraszył się Widzewa, który gładko wygrał pięć zero. Jeszcze dwie kolejki dzielą Łodzian od awansu do Ekstraklasy. To był ten rok, który ten, a w siedemdziesiątym siódmym roku, nie wiem czy o tym czytałeś, były derby Łodzi w Pucharze Lata.
Nie.
dwanaście tysięcy kibiców obserwuje remisową potyczkę jeden do jednego. Dziękuję, znaczy dziękuję, muszę powiedzieć, że te materiały są z archiwum portalu Widzewiak, także nam należy to powiedzieć, bo jak się posiłkujemy jakimiś źródłami, to nie róbmy jak pewien redaktor, że nie powołujemy się skąd to mamy.
I dziękujemy oczywiście Andrzejowi Klembie, który dba o nasze kalendarium, bo, bo on jest tutaj, on jest tutaj całym przywódcą tego wszystkiego.
Tak, absolutnie.
Ja bym chciał dzisiejszą audycję już zakończyć. Mam nadzieję, że wszystko, wszystko już omówiliśmy. Ja serdecznie dziękuję z angielskiej ziemi Łukasz Sosenkiewicz.
Z warszawskiej ziemi jesteśmy waszą stolicą, Michał Nibarski.
A
Cześć.
do usłyszenia.
Sponsorem audycji była firma supersports kropka p l, oferująca profesjonalny sprzęt fitness marki Tiguar oraz T R X. w w w kropka supersports kropka p l.